W temacie zbawienia i roli uczynków w nim mamy w Biblii dwa wersety z różnych listów, które wydają się być ze sobą w jawnej, jaskrawej, oczywistej sprzeczności. Jakub naucza tak. List Jakuba, drugi rozdział, dwudziesty czwarty werset. Widzicie, że człowiek bywa usprawiedliwiony z uczynków, a nie jedynie z wiary. Apostoł Paweł w liście do Galacjan dwa szesnaście tak. Wiedząc wszakże, że człowiek zostaje usprawiedliwiony nie z uczynków zakonu, a tylko przez wiarę. Jeszcze raz, Jakub. Człowiek bywa usprawiedliwiony z uczynków, a nie jedynie z wiary. Paweł. Człowiek zostaje usprawiedliwiony nie z uczynków zakonu, a tylko przez wiarę. Od lat chrześcijanie biblijni i katolicy przerzucają się tymi dwoma wersetami. Jedni za Pawłem udowadniają całkowitą darmowość usprawiedliwienia z grzechów przez samą tylko wiarę, a drudzy cytują Jakuba, udowadniając, że Boża arytmetyka zbawienia wygląda następująco. Wiara plus uczynki, niekiedy jeszcze plus jakiś x, na przykład sakramenty, równa się zbawienie. Nie wyczerpując wszystkich wątków sporu o powyższe wersety, chciałbym zwrócić uwagę na pewien, zdawałoby się, drobny szczegół. Większość dyskutantów przyjmuje milczące założenie, że słowo wiara w obydwu listach znaczy to samo. Taki automatyzm znaczeniowy jest jednak poważnym błędem. Nawet w mowie potocznej często musimy definiować słowa, by właściwie porozumieć się z rozmówcą. Każdy język, za wyjątkiem języka komputerowego, niesie w sobie ryzyko wieloznaczności. Dopiero nasz mózg i wysiłek doprowadzają komunikację do jednoznacznego finału, choć niestety nie zawsze. W jaki sposób możemy poznać znaczenie słów u danego autora? Jak zwykle poprzez kontekst. Po prostu obserwujemy, jak używa on danego słowa w zdaniach czy większych fragmentach księgi. Księgi, którą on sam napisał. Stosując tę zasadę do Jakuba i Pawła, co odkrywamy? Weźmy najpierw Jakuba. Mówi on tak. List Jakuba, drugi rozdział, wersety osiemnasty dziewiętnasty. Lecz powie ktoś, ty masz wiarę, a ja mam uczynki. Pokaż mi wiarę swoją bez uczynków, a ja ci pokażę wiarę z uczynków moich. Ty wierzysz, że Bóg jest jeden? Dobrze czynisz. Demony również wierzą i drżą.
Jakub zmienia w wersecie osiemnastym przeciwstawienie wiara uczynki w wiara bez uczynków, którą przeciwstawia wierze z uczynkami. A więc u Jakuba nie jest tym kontekstem przeciwstawienie tych pojęć wiara uczynki, ale jak gdyby dwa rodzaje wiary. Pierwsza wiara bez uczynków, a druga wiara z uczynkami. W następnym wersecie jeszcze jaśniej, czyli w dziewiętnastym, jeszcze jaśniej ilustruje, co rozumie pod pojęciem wiara czy wierzyć. Wierzysz, że Bóg jest jeden? Wiara dla Jakuba to przekonanie intelektualne, coś na kształt wiedzy. Mówi na przykład o demonach. Demony również wierzą. Wiara w tym jakubowym znaczeniu niekoniecznie musi wpływać na nasze życie. Przykładowo palacz wie, a raczej właśnie wierzy, że papierosy są szkodliwe, ale pomimo tego przekonania intelektualnego podejmuje decyzję, by ryzykować. Idąc jakubowym tokiem rozumowania, człowiek może mieć intelektualną świadomość istnienia Boga, ale nic z tego w jego życiu nie wynika. Możliwa jest też druga sytuacja, że ta wstępna wiedza o jego istnieniu popycha go dalej. Apostoł Paweł tak definiuje z kolei swoje rozumienie wiary. List do Galacjan, drugi rozdział, wersety szesnasty i dwudziesty. Wiedząc wszakże, że człowiek zostaje usprawiedliwiony nie z uczynków zakonu, a tylko przez wiarę w Chrystusa Jezusa, i myśmy w Chrystusa Jezusa uwierzyli, abyśmy zostali usprawiedliwieni z wiary w Chrystusa, a nie z uczynków zakonu, ponieważ z uczynków zakonu nie będzie usprawiedliwiony żaden człowiek. Z Chrystusem jestem ukrzyżowany. Żyję więc już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. A obecne życie moje w ciele jest życiem w wierze w Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał samego siebie za mnie. Kilka prostych obserwacji porównawczych. Paweł przedstawia wiarę jako posiadającą konkretny obiekt. Wiara w Jezusa Chrystusa. Paweł przedstawia wiarę jako coś, co jest decyzją człowieka. Myśmy w Chrystusa Jezusa uwierzyli. Paweł także przedstawia wiarę jako coś, co totalnie zmienia człowieka od wewnątrz. Żyję więc już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. U Jakuba mamy intelektualne przekonanie o istnieniu jedynego Boga. U Pawła przemyślaną decyzję złożenia swego losu w ręce Jezusa Chrystusa, teraz i na wieki.
Te dwa rozumienia słowa wiara dają klucz do rozwikłania pozornej sprzeczności pomiędzy tymi dwoma wersetami, które zacytowałem na początku. Mam nadzieję, że mając już tę dodatkową wiedzę, bez trudu sami Państwo wyciągną dalsze konieczne wnioski.